Cześć, z tej strony Marta Kłosowska. Zapraszam Cię do czwartego odcinka podcastu Poczuj odwagę. Jak pracować z osobami, które nie lubią siebie na zdjęciach. I mam na myśli takie sytuacje, które myślę, że mogą Ci się zdarzyć, gdy zgłosi się do Ciebie ktoś, kto od razu właśnie przyznaje się, że nie lubi siebie na zdjęciach, ale mimo to decyduje się na sesję. Dlaczego niektóre osoby nie lubią siebie na zdjęciach? To, jak postrzegasz siebie na zdjęciach, sięga dużo głębiej niż do kwestii samego wyglądu. Niechęć do własnego wizerunku nie jest jedynie efektem tego, co widzisz w lustrze, ale wynika z twojej głębokiej relacji ze sobą i ze swoim ciałem, relacji, która kształtuje się już od najmłodszych lat. I takim chyba najgłębszym powodem nielubienia siebie na zdjęciach, i nie tylko na zdjęciach, bo przecież można siebie też bardzo często nie lubić w lustrze, swojego odbicia w lustrze, bierze się z takiej głębokiej nieakceptacji siebie. Wiele z nas dorasta w środowiskach, w których nasz wygląd, jakiś sposób bycia czy ekspresja były komentowane, oceniane albo wręcz wyśmiewane. I to mogły być niby tak niewinnie brzmiące uwagi od naszych pierwszych opiekunów, czyli dla wielu osób będą to rodzice, które dla dziecka stają się potem fundamentem jego postrzegania siebie. Czyli jeżeli słyszałaś słowa zrób coś z tą miną, bo wyglądasz głupio, nie garb się, bo wyglądasz jak stara babcia, to takie słowa zostają w głowie na długo. I kiedy ktoś staje przed obiektywem, to bardzo często te głosy wracają. Czyli chodzi o coś głębokiego. Chodzi o poczucie, że nie jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. I mimo że mówię tutaj o klientach i klientkach, to bardzo często będę używać drugiej osoby, czyli będę mówić ty, dlatego że ta kwestia bardzo często dotyczy nas, mimo że jak mówimy, stoimy po tej drugiej stronie i że często mówimy, że jest nam łatwiej być po tej drugiej stronie. Obiektyw też może kojarzyć się z takim wielkim okiem wpatrzonym w nas i łączy się to z takim strachem przed byciem zobaczoną, byciem zobaczonym. Być może ktoś pamięta nawet nieświadomie Jak surowe spojrzenie rodziców w taki oceniający sposób się w, w nas wpatrywało. I potem ten obiektyw właśnie kojarzy się z takim surowym, oceniającym okiem. Wiele też z nas patrzy na siebie, wyłapując przede wszystkim te niedoskonałości, widząc zmarszczki, jakąś asymetrię, może przygarbioną sylwetkę i właśnie aparat czy obiektyw mogą się wydawać jak takim surowym okiem, które to wszystko wychwyci i jeszcze uwieczni, uwieczni na zawsze. Korzystając też z mediów społecznościowych i z Instagrama, bardzo często porównujemy się z jakimiś ideałami, które też często są w jakiś sposób nierealne. Social media, retusz, różne filtry sprawiają, że obraz kobiecego ciała w internecie, w internecie rzadko pokazuje rzeczywistość. Zapominamy, że zdjęcia są często stylizowane, dopracowane albo wręcz w jakiś sposób przerobione, zwłaszcza w obecnych czasach, kiedy pojawiła się sztuczna inteligencja. I ta nieakceptacja siebie na zdjęciach wiąże się też z takim brakiem znajomości siebie i swojego ciała, albo z brakiem w ogóle kontaktu ze swoim ciałem. Mamy przecież różne swoje odsłony. Inaczej być może wyglądasz rano po przebudzeniu albo wieczorem, gdy jesteś zmęczona, a inaczej, gdy przygotujesz się i idziesz na jakieś urodziny czy na jakąś imprezę. I jeżeli znasz siebie, to wiesz, że to są tylko różne odsłony ciebie. I jeśli wiesz, co ci pasuje, jakie kolory, jakie ubrania, jak, jaki makijaż, to wiesz, jak podkreślić swoje atuty. Natomiast jeśli nie masz kontaktu ze swoim ciałem, czujesz się wręcz nieswojo w swoim ciele, to to wraca podczas fotografowania lub w ogóle utrudnia taką decyzję o tym, żeby przyjść na sesję. A fotografia jest bardzo też według mnie o ciele. Nawet jeśli robisz takie, powiedzmy, bardziej romantyczne portrety i starasz się uchwycić czyjąś duszę, tak to nazwę, to i tak zawsze to będzie w pewnym stopniu historia ciała, ruchu, energii. Zawsze to będzie w jakimś stopniu o relacji z ciałem. I chcę teraz porozmawiać o tym, jak budować zaufanie przed sesją i jak pomóc takiej osobie, która nie lubi siebie na zdjęciach. Ta rozmowa przed sesją daje jej poczucie, że jest ważna jako człowiek, a nie tylko jako klientka, bądź tak jak czasem niektóre z nas używają wyrażenia jako modelka.
Ta rozmowa pomaga odkryć jej potrzeby, obawy i oczekiwania. I buduje więź, dzięki której w dniu sesji nie czujecie się już tak obce sobie, gdy pojawia się też aparat i to surowe oko obiektywu. Podam Ci teraz przykład kilku pytań, które warto, żeby się pojawiły podczas tej rozmowy przed sesją. Oprócz takich wszystkich kwestii, które wiadomo, że trzeba ustalić, tak jak makijaż, stroje, miejsce sesji. Możesz zapytać, z jakiej okazji jest sesja, czy jest to pierwsza, aczkolwiek jeżeli ktoś się wstydzi, nie lubi siebie na zdjęciach, to bardzo często właśnie jest to taka pierwsza. Możesz się zapytać, jak chciałabyś się poczuć, co sprawi, że będziesz się czuła bardziej komfortowo podczas sesji. Dobrym pytaniem też jest, jakie emocje chciałabyś zobaczyć na swoich zdjęciach. I mam też kilka podpowiedzi, jak tworzyć taką atmosferę bezpieczeństwa podczas fotografowania. Weź to, co czujesz, że jest ci najbliższe. Unikaj słów, które mogą wywoływać napięcie i które też przy okazji są nieempatyczne. Czyli nie mów, źle to wyszło, spróbujmy inaczej, tylko zamiast tego możesz powiedzieć, spróbujmy teraz coś innego, a zobaczmy, jak to będzie wyglądało i tak dalej. I to, jak ty się też czujesz, wpływa na atmosferę sesji. Jeśli jesteś spokojna, pewna siebie i naturalna, to klientka również poczuje się bardziej swobodnie. Nigdy nie komentuj negatywnie żadnej cechy wyglądu, nawet w żartach, bo to, co dla ciebie jest neutralne, to dla kogoś może być bardzo wrażliwym, takim delikatnym tematem. Jeśli ktoś od razu mówi, że jestem niefotogeniczna, nie lubię siebie na zdjęciach, to nie zaprzeczaj też od razu na siłę, bo powiedzenie, ależ skąd, no przecież jesteś piękna, to zazwyczaj działa odwrotnie i ta osoba może po prostu poczuć się nieusłyszana, niezobaczona przez ciebie, niezrozumiana. I więcej podpowiedzi, jak pracować z klientami podczas sesji, przekażę podczas moich warsztatów fotografii kobiecej we Wrocławiu siedemnastego maja. Wiele fotografek i wielu fotografów czuje, że to na nich spoczywa pełna odpowiedzialność za to, jak osoba, która do nas przychodzi, poczuje się podczas sesji. I oczywiście jako fotografka tworzysz atmosferę, budujesz zaufanie i prowadzisz osobę przed obiektywem, ale nie możesz brać na siebie sto procent odpowiedzialności. Ta relacja podczas sesji to wspólna odpowiedzialność, to wspólna podróż. Osoby, które nie lubią siebie na zdjęciach, często przez lata unikały aparatu.
I decyzja o sesji bardzo często to taki bardzo ważny i pierwszy krok również ku akceptacji siebie i warto to zauważać i podkreślać. Czyli kiedy ktoś, nawet jeżeli mówi, że nie lubi siebie na zdjęciach, ale decyduje się przyjść na sesję, to znaczy, że ma już w sobie choć taką odrobinę gotowości. I to naturalne, że chcesz, aby twoja klientka wyszła z sesji być może z nowym spojrzeniem na siebie, ale to nie jest coś, co możesz jej dać na siłę. Jeśli ktoś nie jest gotowy na zobaczenie swoich różnych aspektów, to żadne idealne zdjęcie tego nie zmieni i to nie jest twoja wina. Nie naprawiaj relacji klientki z samą sobą, możesz ją jedynie wspierać, jeśli już jest na to otwarta. Czasami przywiązujemy się do różnych naszych takich przekonań i z jednej strony być może ktoś chce się poczuć pięknie, ale jednocześnie trzyma się tego, ja zawsze źle wychodzę na zdjęciach. Więc możesz zapraszać klientkę do odpuszczenia kontroli, ale to od niej zależy, czy się na to zdecyduje. Ty możesz dawać, dać przestrzeń, ale nikogo nie zmuszaj do zmiany. Nie ratuj nikogo. Natomiast jeżeli fotografowanie osób, które się wstydzą, jest tobie bliskie i chciałabyś w ten sposób pomagać, to możesz to też komunikować w swoich mediach społecznościowych, na przykład dając taki jasny komunikat: pomagam kobietom, które nie lubią siebie na zdjęciach. Warto regularnie podkreślać wtedy w swoich treściach, że praca z tobą często pomaga zobaczyć siebie inaczej. Jeśli masz swoją historię, jak nie lubiłaś siebie na zdjęciach, to możesz się nią podzielić. Jeśli masz już takie informacje zwrotne od swoich klientek, że czuły się niefotogeniczne, ale przy tobie poczuły się inaczej, to też możesz się tym dzielić, oczywiście za ich zgodą. Pokazuj, że twoja sesja jest dla tych, które się boją, ale chcą spróbować. Gdy jasno komunikujesz swoją misję, to przyciągasz osoby, które są gotowe na wejście w tę sesję z tobą, nawet jeśli jeszcze się boją. Podsumowując, każda sesja to spotkanie dwóch stron, fotografki i klienta, klientki, klientów. Tworzysz przestrzeń pełną akceptacji, ale nie jesteś w stanie naprawić czyjejś relacji ze sobą i nie powinnaś tego robić. To proces, który wymaga gotowości także ze strony klientki. Warto przypominać o tym w swoich socialach, że fotografia może być krokiem do większej akceptacji siebie, ale nie musi też od razu zmieniać wszystkiego. Dzięki temu przyciągniesz osoby, które chcą spróbować, nawet jeśli jeszcze się wahają. I pamiętaj, podkreślę raz jeszcze, twoja rola to wspieranie, nie ratowanie. Nie możesz chcieć bardziej niż ktoś inny.
Ty tworzysz przestrzeń, w której ktoś może siebie zobaczyć inaczej, zobaczyć jakieś swoje części, na które wcześniej, których wcześniej nie chciał zobaczyć, ale to od tej osoby zależy, czy się na to otworzy. I zachęcam Cię też do doświadczenia bycia fotografowaną. Stanięcie po tej tak zwanej drugiej stronie obiektywu może być bardzo cennym doświadczeniem, które pomoże Ci lepiej zrozumieć emocje, stres i wrażliwość osób, które przychodzą do Ciebie na sesję. I dzięki temu nie tylko pogłębisz też swoją empatię, ale być może łatwiej będzie Ci tworzyć przestrzeń, w której Twoje klientki poczują się bezpieczniej i bardziej akceptowane. I dziękuję, że byłaś ze mną w tym odcinku. Jeśli ten temat Cię poruszył, był dla Ciebie ważny, udostępnij ten odcinek dalej i do usłyszenia w kolejnym.